Dzień dobry wszystkim. <clears throat> Ponownie. Wiosna, jak widać, zawitała. Pięknie się wszystko rozrosło. A w dzisiejszym odcinku no, chciałbym wam pokazać jedną z najmniejszych pilarek na świecie, którą udało mi się odkopać. No i tak, no ciekawa pilarka. Jeszcze takiej no nie widziałem, a udało się jej dorwać w fajnej cenie. A mam na myśli to coś. Strasznie mała piła. Porównując se, strasznie jest malutka. To jest chyba druga najmniejsza pilarka na świecie, zaraz po Echo dwa tysiące pięćset T S chyba, nie. dwa pięć jeden jeden T S, tak, dobrze mówię. No cóż, malutki McCulloch, Mac sto dwadzieścia. Po remoncie kapitalnym, ale działa. No co tu dużo powiedzieć. Mo-, pojemność jest chyba dwadzieścia czy tam trzydzieści. Moc niby jeden dziewięć konia ma, jak z pilarki wielkości jajka święconego, no to tak dość dużo jest. No cóż, w pilarce został wymieniony, nie tyle co wymieniony, ale został, jest remont kapitalny, czyli silnik został rozebrany co do śrubki, wszystko wyczyszczone, wymyte, poskładane jeszcze raz. No i odpala, nie? Było na podlanie, odpala. Pilarka została doczyszczona, domyta przeze mnie, bo takie to całe było zaklejone, że bardzo to było małe. No brudne znaczy się, nie? Śrubki regulacyjne. Jak ktoś by wiedział, to niech mi powie, bo wiem, że to jest śruba T, ale czy to jest L, a czy to jest H, nie mam pojęcia. No piła jest strasznie mała, porównując do mojej ręki, a ja mam rękę małą, to jest strasznie malutka. <clears throat> Jedyne w tej, no to jest oryginał praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, no. Jedyną rzeczą, która tu jest nieoryginalna, to jest to, bo to musiałem sam dorobić, ale to jest do pompki, bo tu jest pompka strzykawkowa, czyli ręczna. I to jak naciskam, to ta pompka się również ten i ona pompuje olej na prowadnicę. Pilarka, no, <laughs> strasznie malutka. Niedawno ją skończyłem składać. Filtr paliwa ma, powietrza ma fajny, bo taki okrągły. On się wydaje na zabrudzony, ale on już taki jest, już swoje lata ma. Piła to jest jakiś koniec lat mm, osiemdziesiątych, początek dziewięćdziesiątych, może, nie wiem, nie jestem pewien.
To jest oczywiście blokada gazu, bo chcąc, żeby się gaz wcisnąć, to trzeba wcisnąć pierw to, bo to jak mamy ten, ale się zastanawiam, czy tego czasami nie wyrzucić, albo jakoś nie wypiąć, bo to tak trochę tutaj zawadza i, i ten. I wtedy jak to wciśniemy, to możemy dodać gaz. Tu jest wyłącznik. Ciekawy. Do góry włączony, na dół zgaszony. Dość tęgo chodzi. Tak jak to stare piły. Korek od oleju. Dość czysty, bo ja to wszystko domyłem. Starałem się to domyć na miarę swoich możliwości. To było myte benzyną, nie że jakimś dimerem czy jakąś akrą, tylko zwykła benzyna. A widać, że tu trochę ten korek już taki przeżarty od tej benzyny jest. Jakaś partia. Środek czysty, wszystko domyte. Takie żółciutkie jajeczko, no. Oryginalna prowadnica. Jeszcze to odwrócona, bo tu powinno być H, czyli no McCulloch. Łańcuch. Sztila. Ale już widać, że będzie trzeba trochę ograniczniki ściąć, bo to jest chyba półduto. Niski profil, trzy ósme. I nie będzie to ciął, bo prawie ząb się pokrywa z wielkością ogranicznika, więc będzie trzeba je trochę przypiłować i naostrzyć, bo nie jest aż taki, kurde, w sumie taki naostrzony. Ostroga metalowa, karter alu. O, tutaj te śrubki są nieoryginalne, ale tu wolałem coś wkręcić lepszego, bo tamte były ten. No i tu taki jeden mankament, bo tu jest trochę u-, ułamane, bo ale to jest samo, jak podczas mycia mi to upadło. Hamulec bezpieczeństwa działa. Wszystko to tu, tu nie ma żadnych luzów, tu nawet nie ma milimetra luzu. To widać, że to aż wszystko sprężynuje. O kurde. Strasznie ciężko jest to odciągnąć. Tak więc przemyśleć to przemyśleli. Mały tłumiczek bardzo. Waga. Mm, to będzie jakieś, jak ja wiem, ważyłem, było dwa kilo osiemset gram.
Czyli stosunkowo lekka pilareczka. Prowadnica, nie wiem ile tu będzie, trzydzieści pięć centymetrów albo trzydzieści. Bardzo fajnie się obraca. Leciutko. Jednym paluszkiem ją idzie obrócić. Stała zębatka oczywiście. Nie wiem, który to będzie rocznik. To na pewno nie będzie sześćdziesiąty, bo pilarka wygląda na nowszą. Tu trochę obdarta, ale zębatka stała. Tu jest taśma hamulca dość gruba, a wylot jest dołem tutaj. Tu jest przykręcony silnik, tu dałem nową śrubę z nierdzewki, bo to tamta już taka była trochę obrobiona, wkręciłem grubszą, więc no, piła po odbudowie. Komprechę jakąś tam ma. Ona tak się by zdawało, że ona tak, kurde, że ona tak jakby strzelało, tak coś. Ale to po prostu przez zębatkę. Nieraz zdarzy się, że się ten sznurek przytnie, ale to przez zębatkę, bo tam trochę to łożysko igiełkowe już takie jest na zębatce obrobione i ono to tak tam przeskakuje, to sprzęgło też takie trochę rozlezione jest, ale działa. Nie zazębia i działa, no. Jak się odpali tą piłę, to nie, to nie słychać tego. Jakoś się to wszystko normuje, no. Tu jest ssanie. To się tak przekręca dość tęgo. Tak jest włączone. Tak wyłączone. Ona normalnie jakby ten, nie wiem, ona pewnie mi teraz nie odpali. Nie, bo wypaliło całe paliwo, więc odpalić nie odpali. Trochę gdzieś śmierdzi paliwkiem, ale może się troszkę przylało, ale nie, w sumie tu nie ma paliwa wlanego. Wkręt L na, tak, na T, na takim ciekawym bolcu. Trochę mi się to tak nie podoba, ale może tu dorobię jakąś śrubkę od jakiegoś chińskiego gaźnika.
Rączka też oryginalna. Taka typowa jak w starych piłach. Jest leciutka, nie jest jakaś specjalnie ciężka. Jeszcze nią nic nie ciąłem, ale niebawem będę ciął. Piła, jak widać, jest no doczyszczona. Tu nie ma nic, po prostu jest wymyte. Pięknie. Tu nie ma żadnego gumowania, ale tu jest tak wyprofilowane, takie zgrubienie i tak samo tu. Przez to no fajnie to się w miarę prezentuje i wygląda. No to to by było chyba na tyle w tym filmie. Do następnego. Cześć.